Najpierw zwrócę się do katolików, a potem do chrześcijan. Otóż, drogi katoliku, w kościele biskupi i księża uczą cię, że w niebie mamy cały tam poczet świętych, różne tam osoby płci męskiej i żeńskiej i że jak ty do nich będziesz miał szczególne nabożeństwo, będziesz do nich się modlił z prośbą o ich modlitwę wstawienniczą za ciebie do Boga, no to być może coś się da załatwić w twoim prywatnym życiu, twoich bliskich, no jakie tam masz potrzeby, nie? Czyli modlisz się do tych świętych, którzy już zmarli, według Kościoła są w niebie, no i liczysz na to, że oni twoją sprawę przekażą Bogu. A ja chcę ci wskazać drogę no, biblijną, drogę prościutką i pokazać ci, że kiedy zostaniesz chrześcijaninem, kiedy zwrócisz się o przebaczenie swoich grzechów nie do Kościoła, nie do księdza, nie do ich sakramentów, ale bezpośrednio do Jezusa Chrystusa, On zamieszkuje w twoim sercu. Co więcej, Duch Święty również zamieszkuje w twoim sercu. No i teraz właśnie ta część do chrześcijan. Wiecie, kto się za nas wstawia u Boga Ojca? A to otwórzcie sobie list do Rzymian, rozdział ósmy, dwudziesty szósty werset. Podobnie i Duch, tak, ten Duch Święty wspiera nas w niemocy naszej. Nie wiemy bowiem, o co się modlić, jak należy. Ale sam Duch wstawia się za nami w niewysłowionych westchnieniach. A ten, który bada serca, wie, jaki jest zamysł Ducha, bo zgodnie z myślą Bożą wstawia się za świętymi. Jak myślisz? Twoje pomysły i iluzoryczna droga biskupów i księży? Czy też jasne objawienie Słowa Bożego, gwarancję samego Boga i modlitwa Ducha Świętego? Co lepsze?